Dzień dobry wszystkim, dziś wkraczamy w świąteczną atmosferę i pokażę Wam, co dostałam na Mikołajki w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ogólnie zawsze jak dostawałam prezenty na Mikołajki, to znajdowały się one gdzieś na przykład w butach, yy, i rano się szło zobaczyć, co się dzisiaj dostało. Yy, ale w tym roku jest tego troszkę więcej, ponieważ zrobiliśmy sobie Mikołajki z moimi przyjaciółmi, były też Mikołajki klasowe, ponieważ w końcu mogliśmy je spędzić, e, normalnie w szkole oraz, e, dostałam prezent od rodziców. Także teraz to wszystko Wam pokażę. Zaczynając może od prezentu domowego. Jest to taki drobny upominek, który dostałam od rodziców. Mianowicie są to dwie pary takich przecudownych skarpetek. No, ach, piękne są. I na pewno cieplutkie, przydadzą mi się idealnie na zimę teraz. Drugą rzeczą, e, są takie cukierki z Lindta, takie jakby kuleczki. E, I dostałam jeszcze od nich coś bardzo uroczego. Jest to ręczniczek i takie dwa mydełka aniołki z mleka owczego. Także ręczniczek mi się na pewno przyda do twarzy, mydełka również. Także o, jest tak przeuroczo zapakowane. Idąc dalej, mam tutaj prezent od mojej koleżanki, która mnie wylosowała na Mikołajki klasowe. Dostałam od niej książkę Czuła prze-, przewodniczka. E, także myślę, że, em, możliwe, że ją przeczytam. Chociaż na razie jeszcze mam jakieś, e, inne lektury na najbliższy czas, ale myślę, że jak znajdę czas, to na pewno przeczytam. I mam jeszcze świeczkę, e, o zapachu ciasta śliwkowego i pachnie naprawdę przepięknie. Jest to świeczka z Yankee Candle. Kot w tle. E, świeczka z Yankee Candle. Ja Yankee Candle bardzo lubię. Teraz w sumie świeczki mam, e, głównie z Yankee Candle, bo zauważyłam jedną rzecz, że mm, porównując do mojej świeczki, którą miałam ostatnio, jest ona na przykład spoko i pachnie sama w sobie, ale jak się ją zapali, to w ogóle nie czuć zapachu, a te świeczki z Yankee Candle mają to do siebie, że mają bardzo dobry zapach i, i na długo starczają, także zdecydowanie teraz stawiam na Yankee Candle, mimo że są dosyć drogie, to jakby, e, są warte swojej ceny, więc akurat się cieszę, że tą wybrała. I jeszcze mamy rzeczy od nauczycielki, która dawała nam wszystkim, e, taki drobny upominek, czyli wiadomo, coś słodkiego do jedzenia oraz również bombeczki. Ja swojej właściwie jeszcze tak nie wypakowałam, mimo tego, że wiem, co jest w środku, mm, bo jest to o, Bombka takiego uroczego misia można sobie powiesić gdzieś na sznurku na choinkę, także myślę, że u mnie na choince w pokoju zawiśnie na pewno. Tutaj jako taki bonus też pokażę Wam prezent od mojej koleżanki, ponieważ jakiś czas temu podzieliłam się z nią kolekcją moich jakichś tam długopisów, żelowych flamastrów, z których nie korzystałam, miałam ich w domu naprawdę dużo, więc stwierdziłam, że ona lubi takie rzeczy, więc się z nią podzielę. I w zamian za to zrobiła mi sama własnoręcznie takiego uroczego pluszaczka. Naz- został nazwany Pan Kuleczka przez nas wszystkich w szkole, także um, to jest Pan Kuleczka i Pan Kuleczka sobie zajmuje godne miejsce u mnie w pokoju, także bardzo dziękuję. <laughs> I ostatni prezent jest od mojej przyjaciółki. Dostałam od niej czekoladki. W ogóle śmieszna sytuacja, bo ja wylosowałam naszą wychowawczynię na Mikołajkach klasowych i kupiłam jej identyczne czekoladki, <laughs> więc idealnie się złożyło. To są czekoladki z Tigera. Są właśnie jest tu pięć czekoladek w takich kształtach, jakie są tu na opakowaniu i polecam, w sumie są bardzo spoko. Dalej dostałam od niej przeuroczy kubek Ho Ho Hot Chocolate, więc się śmieję, że to będzie mój jedyny kubek sezonowy na gorącą czekoladę. Chociaż aktualnie piję w nim herbatę i jest po prostu cudowny, jeśli chodzi o pojemność. Jest on z Sinsaya, z tego co wiem, także możecie tam go dostać. Dalej mam gumeczki, właściwie są trzy, ale jedną mam na włosach. Jest to taka zielona gumka, w sumie trochę podobna w, do koloru mojej ściany, może nie teraz w aparacie, w sensie w telefonie, ale, ale ogólnie jest bardzo podobna. Taka zwykła, czarna, basicowa, właściwie to takiej nie miałam u siebie w kolekcji, więc na pewno się przyda. Oraz taka dosyć świąteczna, także na pewno mi się przydadzą do jakiegoś outfitu świątecznego albo czegokolwiek innego. Dalej dostałam kot. Dalej dostałam jeszcze od niej ciastka, ale oczywiście poszły wszystkie i na naszym spotkaniu, i tutaj w domu. Także już Wam niestety nic nie pokażę, ale też z Tigera są to takie ciastka korzenne, serduszka i są takie dobre, jak wszystkie ciastka korzenne. Ja jestem wielką fanką, także <laughs> ciastka korzenne to jest naprawdę coś, co bardzo lubię. Ale mam jeszcze tutaj kilka rzeczy, mianowicie na przykład taką paletkę. Ogólnie e, chciałam taką większą. Kot! <laughs> Sorry. Ogólnie na początku chciałam taką większą, ale właściwie nie wiedziałam, że jest mniejsza wersja tej paletki, dlatego jeszcze bardziej się cieszę, ponieważ mniejsza wersja, mogę ją wszędzie zabrać ze sobą, dłużej bym nie zabierała, tak średnio bym się mieściła w szufladzie, więc musiałabym tam trochę przeorganizować, a mała jest bardzo podręczna i właściwie ze wszystkimi kolorami, których potrzebowałam, także taka mała, urocza na pewno mi się przyda. I myślę, że jeśli widzieliście, to chyba już z niej korzystałam na którymś filmie, także Tak. <laughs> Dalej dostałam jeszcze e, z Derwentu, chyba tak się odmienia, e, ołówki akwarelowe, ołówki, nie wiem, wodorozpuszczalne, tutaj jest przetłumaczone. E, i są w takim przecudownym też metalowym piórniczku, który na pewno mi się przydaje, jak nie do tych ołówków, to też do jakichś e, kredek. I jest tutaj właśnie sześć ołówków w rozmiarach osiem B, cztery B i H B po dwa. E, I jest jeszcze temperówka, także jak dokładnie jeszcze sobie ogarnę ich zastosowanie, to na pewno e, może Wam pokażę coś, co narysowałam. E, w każdym razie postaram się zobaczyć, czy faktycznie to, że są wodorozpuszczalne, to mi jakoś pomoże w rysunkach. I ostatnią rzeczą, którą dostałam, to jest książka, którą bardzo chciałam, bo słyszałam też dużo dobrych opinii o niej i też jest o historii, więc dosyć mnie w sumie interesowało. To jest I żyli, i właściwie nie żyli długo i szczęśliwie, czyli najgorsze rozstania w historii. Jest to książka Jennifer Wright i na pewno będzie też jakąś tam lekturą grudniową moją, także tak. <laughs> I zapomniałabym, jest jeszcze jedna rzecz, ale ją już, jak widzicie, cały czas wykorzystuję. Jest to świeczka, którą również od niej dostałam z Yankee Candle All is Bright. Także e, też ma przepiękny zapach i e, sobie taka właściwie już noworoczna dosyć, można stwierdzić po grafice, u mnie stoi i pięknie pachnie, pali się tutaj, także, e, także tak. To są wszystkie moje prezenty mikołajkowe w tym roku. Teraz taki krótszy filmik, ale myślałam, że może kogoś to zainteresuje, może zaciekawi, może ktoś znajdzie tu coś dla siebie, na przykład, żeby kupić komuś na prezent na święta, albo może poprosić o jakiś prezent na święta. Także mam nadzieję, że ten film, mimo że był krótki, Wam się podobał i przysyłam Wam moc buziaczków i trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie.